Kochani, witamy Was z takiego szczególnego miejsca, jakim jest Park Wenecja w Łodzi. To właśnie tutaj w 1924 roku, podczas takiego, powiedzmy, festynu połączonego z zabawą taneczną, miało miejsce objawienie Jezusa 19-letniej wówczas Helenie Kowalskiej, znanej na całym świecie jako święta siostra Faustyna. To właśnie tutaj pod tym drzewem, gdzie te objawienia miały miejsce, zostało to uhonorowane właśnie tą tablicą. U góry też mamy obraz Chrystusa Miłosiernego. Jest to takie miejsce szczególne, bardzo tutaj okoliczni mieszkańcy dbają, bo o to, żeby zawsze były tutaj kwiaty, często palą się znicze. Bardzo często też można tutaj spotkać właśnie osoby, które przychodzą tutaj właśnie odmawiać chociażby koronkę do Miłosierdzia Bożego. Co ciekawe, to jest zawsze, jak zapewne wiecie Państwo, odmawia się ją o godzinie 15. Tak się akurat przypadkiem złożyło, że my też właśnie o godzinie 15 tutaj jesteśmy. Ten park, tak jak powiedziałam, był zawsze takim miejscem gwarnym. Do dzisiaj tutaj przychodzi sporo, sporo ludzi. Dalej widzimy ulicę Aleja Politechniki. Ten dąb jest tak nieco schowany, jednak jest to miejsce tak naprawdę bardzo otaczane taką czcią wśród łodzian i chyba każdy wie, jak tutaj trafić. Tak jak powiedziałam, jest to takie miejsce bardzo, bardzo szczególne. I tutaj chcieliśmy jeszcze pokazać krzyż, który też został tutaj jak wiele lat temu postawiony. Pod nim znajduje się pamiątkowy kamień, gdzie właśnie znajduje się inskrypcja dotycząca tego wcześniej omawianego przeze mnie wydarzenia. Jak wiadomo, kult Miłosierdzia Bożego jest znany na całym świecie, dlatego też bardzo cieszymy się, że możemy właśnie Państwu pokazać to miejsce, no jakby to powiedzieć, gdzie to wszystko się zaczęło. Tak jak powiedziałam, tutaj, prawda, mamy kolejny kamień poświęcony właśnie tymże objawieniom. Tutaj może przeczytam, że w 24 roku w tym miejscu 19-letnia Helena Kowalska po raz pierwszy usłyszała od Jezusa zachętę do głoszenia prawdy o Bożym Miłosierdziu. Ten kamień pochodzi z 2005 roku. Tutaj widzimy też bardzo często ludzie przychodzą, często zostawiają tutaj na przykład jakieś obrazki, różańce. Przychodzą też po prostu się pomodlić. Jak widzimy, pięknie, pięknie to wszystko wygląda. Takie miejsce z jednej strony bardzo gwarne, bo mamy tutaj dwie duże ulice w bliskim sąsiedztwie parku. Z drugiej strony jest tutaj tak naprawdę cicho, jest to takie miejsce, w którym można się, prawda, za chwilę zatrzymać, podumać, pomodlić się. Ten filmik chcieliśmy tutaj dedykować szczególnie Marzence, o którą się bardzo martwimy, ponieważ od jakiegoś czasu nie daje tutaj nam znaku, także Marzenko, jesteśmy tutaj całym sercem z Tobą.